Yamaha V-Max 1200 i problem taki z nią jest, że chodzi tylko na ssaniu, no i trochę kulawo. A przyczyna tego, że po prostu motocykl nie jeździ. No jak wiadomo, długi postój gaźnikom nie służy. Jest tam od czasu do czasu odpalany, no ale jeżdżony nie jest. No i nie jest wygrzany po prostu. No i gaźniki też, jeśli paliwo jest stare, to też tam potrafią się cuda podziać w gaźnikach. Piękny zielony kolor i charakterystyczny bardzo zapach. Więc co? No też tam właściciel chce płyny pozmieniać między innym, ale to akurat tam nie jest teraz najważniejsze. Dobieram się do gaźników, odpalę sobie myjkę, za chwilkę niech się grzeje. Dobieram się do gaźników i pora by je umyć. No jeszcze tam przy okazji inne też, co tam się uskładały. Także co? Co tu wiele pokazywać. Do ściągnięcia kilka plastików i widzimy się przy gaziutkach. Ciekaw jestem, co w środku jest. No już ją kiedyś robiłem, ale od tego czasu chyba ze 3 lata minęło i no właśnie nie jeździła i dysze wolnych obrotów zarosły. A tak widzę po kołach, że ona chyba gdzieś na zewnątrz stoi w jakimś miejscu dziwnym, no bo tak na to wygląda, że tyle to wody było. Już niemal felgę przykrywa. Z tyłu jak to wygląda? Z tyłu to wygląda jak? No z tyłu też, no widać chyba na zewnątrz stoi, bo też jest pasek. Przodem się troszkę zapadła. Dobra, działam z tematem. Jak mówiłem, tak się postarałem zrobić. Gaźniki wyciągnięte. No i przejdźmy do gaźników. Na razie tylko rozpołowione, tak aby, że tak powiem, powąchać. W tym przypadku to już przy rozkręcaniu, jak ściągnąłem puszkę z filtrem, to już było czuć, że jest mocno nie tak. Ten jak i ten brud. No i po przetarciu palcem w tym miejscu jest troszkę czyściej, także po prostu od postoju. No i zapach robi robotę, także wiadomo co jest. Czyli co, do rozebrania. Później następna ta para. Dysze będą wszystkie nowe. Tak akurat w tym przypadku wypada zrobić, bo to już kolejny raz jak motocykl stoi, także ciągłe czyszczenie tych dysz trochę bez sensu. No ale to wiadomo, jeśli nie ma, no to co innego. No i w myjeczkę. Myjeczka się grzeje. Także wszystko tak jak ma być. Później poskładam. A w tym czasie jak się będą myć, to zaleję mu olej, bo jak już można zauważyć, lekkie braki tutaj w towarze są. Silnik w środku wygląda na czysty, bo i oczko jest przeźroczyste, ładne. Olej w kardanie, płyn hamulcowy, płyn sprzęgła, no czyli też hamulcowy, filterek paliwa. Spróbuję też mu włączyć parę razy zapłon jeszcze na tym starym filterku, aby W miarę możliwości, ile zależy ile paliwa jest. Wylać to z niego wszystko, co ma w środku i zalać mu, wlać mu tam z piątkę świeżej benzyny, a nie na tym starociu śmierdzącym. Więc działam dalej. Ciąg dalszy. Wymieniony płyn hamulcowy z tyłu, zbiorniczek tutaj, wymieniony płyn w pompce, zbiorniczek tutaj. Teraz będzie płyn w przednim hamulcu, ale już widzę, że jest tutaj na grubo. Sam płyn jak wygląda? A, nie najgorzej. No, przynajmniej wzrokowo. O, tak, tak. Ani nie ma szlamu w zbiorniczku, nie jest źle. No ale to by można coś posłodzić tym. Klapka z drugiej strony, no też. Także trzeba wyczyścić. Olej wymieniam. Nie było, nie zjebał się, jeszcze nie. A, gaźniki. Gaźniki umyte. Jak widać, całkiem przyzwoicie myślę, że wyszło. Tutaj też inny gaźniczek też ładnie się wyczyścił. Jak i komory. Też jest ok. A jeszcze tam sobie je dopieszczę taką w sprayu chemią, ale powinno być dobrze. Też jedna rzecz, jaką zauważyłem przy wyciąganiu, to benzyna, która się odparowała. Po prostu się zrobił taka klejąca maź na przepustnicach. No i nie chciały bardzo wyjść te przepustnice, także ten motocykl nie miał prawa poprawnie działać, no bo gaz nie działał poprawnie. O, w ten sposób. Wymienię sobie ten płyn jeszcze hamulcowy. Zerknijmy. No dobrze jest, czysty zbiornik, przetrzeć ładnie. Gumeczkę wyczyścić, pokrywkę i będzie. Jak to się mówi fachowo, będzie banglać. Filterek paliwa, ale tak mówiłem, jeszcze postaram się wcześniej, ile się da tego paliwa spuścić z niego. Lać mu tam świeżej benzynki. No i co, i te gaźniki poskładać, odpalić, synchronizacja. Olej już zalany. Tak, chyba zalewałem wczoraj, tak mi się coś przypomina. Tak jest. W dniu wczorajszym, ponieważ wczoraj odbierałem auto z detailingu. Wejdź sobie na stronę, link w opisie, jak zrobili. Chyba że właściciel się poczuje do tego, aby to ogarnąć. Wstępnie tak, ale zobaczymy, co będzie. Jeśli się nic nie znajdzie tam na tej stronie, przepraszam, już znaleźć się znalazło. Jeśli zniknie, to znaczy, że usługa została poprawiona. A jest jak jest póki co. Moje paluchy brudne, jak były odbite, <laughs> cholera, w różnych elementach tak są. Dobra. Jeszcze tam chwilkę pokapię ta szara maszyna olejem, a w tym czasie sobie odpalę jakieś audio stereo i działam z tym płynem hamulcowym i gaźnikami. Ruszy babcia czy nie ruszy? Filterek świeży, akłametr włączony. Ssanie wymacam je z tej strony. Coś tu się przyblokowało. Dobra, już wszystko jest.
Dobra. Jest ssanie, jest zapłon. Pompka sobie bije. Może spróbujemy drugi raz, niech jeszcze tam dobije. Luz mamy. No to ogień. Tak miało być. Dobra, jak słychać chodzi. Zapaliła całkiem sprawnie. Rozgrzewka i patrzymy, co tam z pociśnieniami wygląda. Tak to wygląda przed, więc regulacja i zobaczymy, co będzie po. No i działa maszyna, jak słychać. Odpalona, płyny powymieniane, olej w silniku, płyn sprzęgłowy też wymieniony. No obroty reaguje fajnie, spada od razu na wolno. Nie ma problemu. Olej w kardanie, troszkę sprzęgło klepie, po wciśnięciu jest ciszej. Nie wiem, na ile to tam kamera zbierze, że jest ciszej, no ale jest ciszej. Ale to tam najmniejszy problem. Po prostu niektóre sprzęty tak mają i tyle. No niektóre, no większość sprzętów tak ma. Rano go odpalałem, bo to już jest kolejny dzień od roboty, tej, której tam była poprzednio. Na ssaniu poszedł bez problemu, także operacja się udała. Najważniejsze jeździć. Lałem mu tam benzyny świeżej, ale najważniejsze jeździć, bo postoi i znowu będzie to samo. Szkoda pieniędzy. Od czasu do czasu, nawet 2-3 razy w roku się przejechać, żeby go rozgrzać porządnie, przepalić i będzie dobrze.